Tomasz Konopacki, jestem rzecznikiem Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. Jak od kilku tygodni można zauważyć, w Państwa dzielnicy prowadzone są już intensywne prace związane z budową kolei metropolitalnej. Przepraszamy za wszystkie ewentualne utrudnienia, jakie te prace powodują. Niestety nie da się ich przeprowadzić inaczej. Staramy się, aby te utrudnienia były jak najmniejsze. Jeżeli mają Państwo jakieś sygnały, propozycje dla nas, to jesteśmy tutaj w namiocie i jesteśmy dzisiaj do Państwa dyspozycji. Przekazaliśmy również nagrody na konkursy, które tutaj Państwo macie. Wśród tych nagród oprócz gadżetów PKM są również m.in. jedna z ostatnich kartek z mostkiem Weisera z autografem Pawła Hilla oraz bilet na pierwszy przejazd pociągiem kolei metropolitalnej w 2015 roku. Tak więc zapraszam do naszego namiotu, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszam też do udziału w konkursach. Mam nadzieję, że nasze nagrody Państwu się też spodobają. Dziękuję.